Nazywam się Kamil Smolnik, jestem specjalistą techniczno-handlowym na teren Torunia i okolic.
Nazywam się Artur Wierzba, jestem specjalistą techniczno-handlowym na terenie Bydgoszczy i okolic. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat dość newralgiczny dla naszych klientów i nie tylko, mianowicie czy instalacje fotowoltaiczne mogą się zapalić. Żeby zgłębić troszeczkę szerzej ten temat, przytoczymy Państwu na początek e, krótko e, zarys statystyczny.
Tak, w Polsce zgodnie z podanymi statystykami rządowymi w dwa tysiące dziewiętnastym roku, bo ten rok, o tym roku będziemy rozmawiać, wystąpiło sto pięćdziesiąt trzy tysiące pożarów. Z tego trzydzieści dwa tysiące pożarów stanowiły pożary budynków mieszkalnych. Spośród tych trzydziestu dwóch tysięcy szesnaście tysięcy to były pożary domów jednorodzinnych. Można wyróżnić kilka rodzajów pożarów, natomiast my będziemy się skupiali na wadach i usterkach instalacji elektrycznych i tych pożarów wystąpiło pięć tysięcy siedemset, jeżeli chodzi o dwa tysiące dziewiętnasty rok. Natomiast przechodząc do instalacji fotowoltaicznych i ich udziale w tych, w tych pożarach, jest to liczba w granicach siedmiuset. Tak więc w skali jakby wszystkich pożarów mówimy o promilu, jeżeli chodzi o pożary instalacji fotowoltaicznych.
Gdzie dla przypomnienia możemy dodać, że jeden promil to tak naprawdę jedna dziesiąta procenta. Pierwsze, przestarzała, nieprawidłowa instalacja elektryczna w budynku. Po drugie, wadliwy montaż modułów fotowoltaicznych. Po trzecie, nieprawidłowy projekt, dobór komponentów do stanu rzeczywistego. Po czwarte, wady produktowe ukryte bądź po prostu niska jakość komponentów oraz czynniki zewnętrzne, czynniki atmosferyczne. Przede wszystkim, drodzy Państwo, powinniśmy mieć świadomość tego, że mamy do czynienia z urządzeniem elektrycznym, które dodatkowo generuje na naszym domu bardzo wysokie napięcie.
Do gaszenia instalacji fotowoltaicznej powinniśmy używać gaśnicy proszkowej, jeżeli pożar występuje w okolicy falownika lub zabezpieczeń od strony A C lub D C. Natomiast w przypadku, gdy pożar występuje na dachu, nie powinniśmy polewać wodą bezpośrednio modułów fotowoltaicznych.
Fotowoltaika jest jak najbardziej e, urządzeniem bezpiecznym, e, jeśli odpowiednio podejdziemy do kwestii zabezpieczeń, które musimy zastosować zgodnie z zaleceniami, jak i wytycznymi z zakładu energetycznego. Mianowicie powinniśmy stosować odpowiednie zabezpieczenia po stronie A C, jak i po stronie D C, dzięki czemu instalacja po prostu będzie miała szansę w odpowiedni sposób się wyłączyć, kiedy dojdzie do sytuacji zagrażającej jakiemuś niebezpieczeństwu.
Kolejnym elementem zabezpieczającym instalację fotowoltaiczną jest użycie komponentów, które posiadają wszystkie certyfikaty i normy i są zainstalowane zgodnie z wytycznymi producentów. Jeśli chcemy uniknąć pożaru instalacji fotowoltaicznej, to powinniśmy przede wszystkim przy wyborze firmy, która ma taką instalację w naszym domu założyć, zwrócić uwagę na kilka elementów. To ile lat firma jest na rynku, jakie posiada doświadczenie, ile instalacji fotowoltaicznych wykonała do tej pory, czy wykonała takie instalacje w naszej okolicy oraz to, czy posługuje się własnymi ekipami monterskimi przy wykonywaniu takich instalacji fotowoltaicznych.
Pamiętajmy również, że dodatkowym zabezpieczeniem dla nas po montażu instalacji fotowoltaicznej będzie jej ubezpieczenie.
Podsumowując, pamiętajmy, że mimo iż w ostatnim czasie coraz częściej słyszymy o pożarach instalacji fotowoltaicznych, to w skali roku występują one nadal rzadko.